Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej dnia trzeciego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Okręgowy w Katowicach, drugi Wydział Cywilny, oddala powództwo i zasądza zwrot kosztu procesu pozwanemu. Rok temu twórca High League oraz nieoficjalny współzałożyciel Clout M M A pomimo zapowiedzi wystosowania sprawy karnej wystosował jednak pozew na drodze cywilnej. Jak wyglądał pozew, jaki był proces, ile kosztuje takie pozwanie oraz przegranie w sądzie. I czym są SLAPPy? Może pierwszy raz spotykasz się z tym słowem, ale jest ono kluczowe dla zrozumienia tego, w co zmienił się polski YouTube. Mała literka, wielka zmiana. Głównym partnerem kanału Nie wiem, ale się dowiem jest K F D, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem nie wiem pięć zredukujesz cenę. K F D już wspiera kanał. A ty? Pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego A B W zablokowało High League, a następnie powstała nowa federacja Clout M M A, która miała nie mieć nic wspólnego z poprzednią.
W mediach tradycyjnych pojawiło się wiele pytań dotyczących naszej organizacji. Padały takie określenia jak to, że jesteśmy organizacją High League dwa zero, że próbujemy ukrywać jakieś informacje, więc na sam początek ja chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o naszą organizację, o organizację Clout M M A, jesteśmy zupełnie nowym tworem, jesteśmy tworem zupełnie niezależnym od organizacji High League.
W reakcji na te wydarzenia powstał materiał pod tytułem Influencerzy w rękach Czeczenów. Za ten materiał kanał został pozwany o ochronę dóbr osobistych przez Sławomira Bielskiego, udziałowca High League. Co znajdowało się w pozwie? Po pierwsze, Sławomir Bielski wniósł o opublikowanie przeprosin przez wydawcę Nie Wiem i twórcę materiału. Po drugie, o usunięcie nagrania. Po trzecie, zasądzenie od kanału trzydziestu tysięcy złotych. Sednem uzasadnienia pozwu było stwierdzenie, że materiał Influencerzy w rękach Czeczenów naruszał dobra osobiste Sławomira Bielskiego oraz że materiał ten powstał przede wszystkim właśnie w tym celu. Sławomir Bielski próbował przedstawić na to swoją szeroką argumentację, tłumacząc między innymi, że jego zdaniem materiał przedstawiał go w czarnym świetle i poniżał. Kanał wystosował odpowiedź na pozew, zaprzeczając wszystkim twierdzeniom pozywającego. Ostatecznie sprawa rozegrała się w sądzie. Jak wyglądał proces? Dla tych, którzy spodziewali się spektakularnych zwrotów akcji i fascynującej fabuły godnej filmu sądowego, przebieg tego procesu może okazać się rozczarowujący.
Sprawa rozpoczęła się od próby mediacji zarządzonej przez sąd, która jednak nie doszła do skutku. Następnie odbyła się pierwsza rozprawa, na której pozywający się nie pojawił. Sąd, wykazując się cierpliwością, dał drugą szansę, ale i tym razem oskarżający nie skorzystał z okazji, aby się pojawić. Finał tej nietypowej sprawy nastąpił trzeciego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy sąd oddalił powództwo. Co ciekawe, Sławomir Bielski, będący stroną pozywającą, nie wniósł apelacji, co skutkowało uprawomocnieniem się wyroku. Cała ta sytuacja rodzi naturalne pytanie, jaki sens i cel miał ten pozew, skoro pozywający nie pojawił się ostatecznie w sądzie? Można jedynie spekulować, czy nie chciał się pojawić, czy po prostu nie mógł, a także jakie były motywacje pozywającego. Ale nie da się nie odnieść wrażenia, że współcześnie w internecie pozwy stają się codziennością, a dodatkowo są szeroko komentowane. Czy to lekko stronniczy za swój odcinek tysiąc czterysta czterdzieści cztery, gdzie komentowali innego twórcę sukces kropka p l.
Tak już, tak już mówiąc o tym, no tak, faktycznie zostaliśmy, zostaliśmy pozwani w pewnym momencie. Wygraliśmy wszystkie, wszystkie rozprawy.
Tak, ja zostałem.
Gimper pozwany przez Seksmasterkę za materiał o sharentingu.
Zdaniem niektórych natomiast męczarnią są wieloletnie sprawy sądowe, ale niektórzy lubią ten sport, szczególnie jeżeli mogą przy okazji podjąć próbę cenzury niewygodnych dla siebie treści. Taką osobą jest na przykład Lil Masti, która jak zapewne wiecie zdecydowała się pozwać mnie za mój materiał o sharentingu zatytułowany Kto krzywdzi dzieci influencerów.
Rozprawa pomiędzy Marcinem Dubielem a Sylwestrem Wardęgą. Diendris zostaje pozwany przez uzdrowiciela z TikToka.
A jakiś czas temu przyglądnąłem się działalności pewnego kręgarza, który publikuje swoje treści na TikToku i wyraziłem swoją opinię w formie odcinka, która bardzo nie spodobała się drugiej stronie i w rezultacie zostałem za ten materiał pozwany. Jeśli ktoś jest ciekawy, to można sobie obejrzeć tutaj.
Rozprawa Krzysztofa Stanowskiego z Natalią Janoszek,
W teorii nie powinienem nagrywać tego odcinka, bo być może za chwilę złamię postanowienie sądu.
czy najnowsze zapowiedzi Buddy dotyczące pozywania.
Ja pójdę do prawnika, znaczy tak to działa na chwilę obecną. Witam, proszę pana, tu jest walizeczka, tu jest taki pan, taki pan, taki pan, taki pan. No i niech pan od dziś robi tylko to.
Publicznie nagłaśniane sprawy sądowe, kiedyś będące raczej domeną tradycyjnych mediów, teraz są codziennością w świecie internetowych twórców. Wraz z pojawieniem się ogromnych pieniędzy w internecie, naturalnie każdy chce chronić swoje interesy. To nie dotyczy tylko konfliktów między sobą, ale zdarzają się pisma i pozwy od korporacji urażonych krytyką w internecie. W tym miejscu warto doedukować się o SLAPP, czyli strategicznym pozwie przeciwko partycypacji publicznej. Znana jest również druga definicja w internecie – strategiczne pozwy przeciwko udziałowi społecznemu.
To procesy mające na celu cenzurowanie, zastraszanie i uciszanie krytyków poprzez obciążanie ich kosztami obrony prawnej, dopóki nie zrezygnują z krytyki lub sprzeciwu. Zazwyczaj pozywającym jest duża korporacja lub bogata osoba, a pozwanym dziennikarz, aktywista lub mniejsza organizacja, która udostępnia lub komentuje informacje będące w interesie publicznym. Nawet jeśli pozew jest bezpodstawny, obrona przed nim może być kosztowna i czasochłonna. Przy czym gra nie toczy się o samo skazanie czy wyrok nakazujący zapłatę zadośćuczynienia, ale głównie o uprzykrzanie życia. Sprawa McLibel, oficjalnie znana jako McDonald's Corporation v Steele and Morris, była długotrwałym procesem sądowym w Wielkiej Brytanii, który trwał od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest to jeden z najbardziej znanych przykładów zjawiska SLAPP i najdłuższy proces o zniesławienie w historii angielskiego prawa. Helen Steele i David Morris, aktywiści środowiskowi z grupy London Greenpeace, dystrybuowali ulotki zatytułowane Co jest nie tak z McDonald's, krytykując praktyki firmy za płacenie niskich wynagrodzeń, znęcanie się nad zwierzętami wykorzystywanymi w jej produktach, niszczenie środowiska i inne nieuczciwe praktyki. McDonald's wydał na proces około dziesięć milionów funtów, podczas gdy aktywiści zebrali na swoją obronę około czterdziestu tysięcy funtów. Sąd uznał część zarzutów McDonald's za uzasadnione, ale również potwierdził niektóre twierdzenia aktywistów. W dwa tysiące piątym roku Europejski Trybunał Praw Człowieka orzekł, że brak pomocy prawnej dla Steele i Morrisa naruszył ich prawo do sprawiedliwego procesu. Wyobraź sobie proces, w którym pojedynkujesz się z podmiotem, który ma tak naprawdę nieograniczone środki na wyniszczenie cię. Sprawa McLibel stała się symbolem nierównej walki między dużymi korporacjami a aktywistami oraz przykładem efektu Streisand, gdzie próba uciszenia krytyki prowadzi do jeszcze większego rozgłosu. Bo koniec końców ilość osób, jakie dowiedziały się o mrocznej stronie McDonalda z ulotek, to tak naprawdę kropla w oceanie, a próba usunięcia tego i ukarania za te ulotki spowodowała nagłośnienie tematu na cały świat. Efekt Streisand to zjawisko, w którym próba ukrycia, usunięcia lub ocenzurowania informacji prowadzi paradoksalnie do jeszcze większego jej rozpowszechniania. Nazwa pochodzi od incydentu z dwa tysiące trzeciego roku związanego z amerykańską piosenkarką i aktorką Barbarą Streisand. W dwa tysiące trzecim roku Barbara pozwała fotografa Kennetha Adelmana o pięćdziesiąt milionów dolarów za opublikowanie zdjęcia jej rezydencji w Kalifornii. Zdjęcie było częścią projektu dokumentującego erozję wybrzeża i przed pozwem było pobrane tylko sześć razy. Po nagłośnieniu sprawy w ciągu miesiąca zdjęcie obejrzano ponad czterysta dwadzieścia tysięcy razy. Wiele osób może pomyśleć, że slapy mogą być dobre, bo przecież w kilku przypadkach temat ten został podłapany przez media i nagłośniony, przez co treść koniec końców dociera do większej liczby osób. Niestety w wielu przypadkach nie zostaje to nagłośnione, przez co osoby pozywane zostają z tym wszystkim same, z kosztami finansowymi, czasowymi i emocjonalnymi.
Takie firmy jak McDonald's są kojarzone z wielkich kampanii reklamowych skierowanych do młodych ludzi, jak na przykład z Matą lub Bambi. Korporacje są kojarzone z czymś zazwyczaj pozytywnym, bo to jedne z ich celów budowania wizerunku. Ale gdy będziesz próbować wpłynąć na ich wyniki sprzedażowe, mogą zrzucać swoją radosną maskę, a prawdziwa twarz korporacji potrafi być bezlitosna. Co ciekawe, Polska jest liderem rankingu SLAPPów w Europie. Już rok temu Polska wygrała w konkursie organizowanym przez The Case na państwo najbardziej sprzyjające SLAPPom, podaje Małgorzata Kwiendicz-Palosz, prawniczka Fundacji Client Earth Prawnicy dla Ziemi. Według raportu The Coalition Against SLAPPs in Europe spośród ośmiuset dwudziestu aż sto dwadzieścia osiem to SLAPPy z Polski. Pytanie brzmi, o ilu pismach, pozwach i rozprawach o charakterze SLAPP-u nie wiemy, bo nie są medialne. Trudno szacować skalę tego problemu, gdyż strach, wyczerpanie psychiczne i finansowe często zmuszają ofiary do milczenia, co jest właśnie celem takich strategicznych pozwów. Świat internetu nie jest wolny od SLAPPów. Gdy influencerzy nie są już beztrosko tworzącymi pasjonatami, ale przedstawicielami biznesów, a chronienie swoich interesów na drodze prawnej stało się czymś powszechnym. W miarę jak influencer marketing ewoluował z hobbystycznej działalności w pełnoprawny sektor biznesowy, zmieniła się również dynamika relacji między twórcami, markami i odbiorcami. Niestety czasami prowadzi to do nadużywania systemu prawnego w celu uciszenia krytyki lub ochrony własnych interesów.
Podobno tam są jakieś zaawansowane rozmowy, że Clout ma się sprzedać. Co to ogólnie by oznaczało, jeżeli to by była prawda? No oznaczałoby tyle, że powstałby monopol na Freakfighty.
Przez ostatni rok świat influencerów to prawdziwe przetasowanie wpływów. Możesz kojarzyć federację Freak Fight z normalizowaną przemocą, która już przeszła do porządku dziennego w polskim internecie.
Bo idę do was i tak, szmaty, was zajebię dzisiaj.
Za kulisami tych wydarzeń kryje się skomplikowana sieć finansowych powiązań i milionowe obroty. Doskonałym przykładem jest historia Sylwestra Wardęgi, który miał niewątpliwie duży wpływ na rozwinięcie się Fame M M A do aktualnego poziomu siły medialnej.
Czy ja na przykład em, handlowałem Pandorą z wami, że mówiłem, o, ja nagrałem Pandorę, należy mi się ogromny pieniądz.
Ty podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
Nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
Ty dużo sobie ostatnio nie przypominasz.
Ja nie, podkreś- nie, nie powtórzę słowo w słowo.
Natomiast ja nie przypominam sobie czegoś takiego.
Paradoksalnie, dzisiaj Wardęga jest w otwartym konflikcie z włodarzami i samą federacją, co zaowocowało czterema pozwami przeciwko niemu. Ta sytuacja pokazuje, jak szybko mogą zmieniać się układy i sojusze w świecie influencerów.
Co ciekawe, okazuje się, że Sylwek nie wiedział wcześniej o planach organizacji i dowiedział się o sprawie z jednego z TikToków cytujących nasz materiał.
Ogólnie, jak wróciłem z pewnego wyjazdu i miałem y, poranną toaletę, to sobie odpaliłem TikToka <laughs> i nagle się dowiedziałem, że cztery pozwy mam dostać.
Rynek freakfightów przechodzi również proces konsolidacji. Fame M M A, która wydawała się być w konflikcie ze swoją konkurencją Clout M M A, teraz według doniesień medialnych mają wchłonąć. To pokazuje, jak płynne są granice między konkurencją a współpracą w tym środowisku.
No zobaczymy się za, za, za parę miesięcy będę z powrotem w Warszawie, to, to się zobaczymy na pewno.
Odsiedział.
No i co?
No, nie wiem, czy się zobaczymy, bo nie wiem, czy ja jeszcze będę, ale ty na pewno będziesz. W sensie na pewno, na pewno przyjdziesz pogadać tam z kim trzeba.
Ponieważ Sławek zaznaczył, że aktualnie wraz z Fame'em są oni na etapie zacieśniania współpracy, by wspólnie działać na freakfightowym rynku.
To jakieś plotki, Tomku, po prostu zacieśniamy z Fame współpracę, że tak powiem, dla nowego oblicza freaków.
Jednocześnie wewnątrz samych organizacji dochodzi do tarć i konfliktów. Fame M M A ogłosiła chęć pozbycia się jednego ze swoich udziałowców, Boxdela. Wcześniej federację opuścił były dyrektor operacyjny Piotr Lipski, który rozważa podjęcie kroków prawnych. Marcin Najman, który został permanentnie zbanowany w Fame w dwa tysiące dwudziestym roku oraz został nawet pozwany. Dzisiaj jakby nigdy nic dalej kontynuuje z Fame M M A współpracę, występując na gali Freak. Dynamika zmian w świecie influencerów i freak fightów przypomina klasyczną politykę. Konkurenci stają się współpracownikami, a współpracownicy wrogami. To fascynujące zjawisko można postrzegać jako swoistą politykę dla młodych odbiorców. Obserwatorzy z zainteresowaniem śledzą, kto przejdzie do której partii, którzy w cudzysłowie politycy się podzielą i jakie nowe informacje wypłyną na temat poszczególnych osób. Paralelne światy, influencerzy i politycy. Wiele osób wciąż postrzega twórców internetowych jako niewinnych pasjonatów, beztrosko dzielących się swoimi zainteresowaniami. Jednak rzeczywistość znacząco odbiega od tego romantycznego wyobrażenia. Czasy się zmieniły, a wraz z nimi ewoluowała natura twórczości online. Jeśli uważasz, że polityka cię nie interesuje i nie ma na ciebie wpływu, mamy dla ciebie zaskakującą wiadomość. To, co śledzisz w internecie, to również swoista forma polityki. Obserwujemy te same zjawiska, które występują w tradycyjnej polityce, tylko nie dotyczą spraw o wadze państwowej. W tym nowym układzie twórcy internetowi pełnią rolę polityków, ich widownia staje się elektoratem, popularne dramy między influencerami to nic innego jak wojny o słupki poparcia. Przejścia znanych osobistości z jednej grupy twórców do innej dla korzyści przypominają zmiany przynależności partyjnej wśród polityków. W świecie influencerów coraz częściej obserwujemy zjawisko ujawniania prywatnych rozmów lub wiadomości. Podobne praktyki znamy z klasycznej polityki. Doskonałym przykładem jest publikacja przez onet kropka p l tak zwanych taśm Morawieckiego, nagrań z prywatnych rozmów w restauracji Sowa i Przyjaciele. W polityce często obserwujemy, jak partie lub politycy próbują się przypodobać różnym grupom społecznym, budując swoje poparcie i nie będzie zaskoczeniem, że w świecie influencerów również istnieje takie zjawisko.
Posiadanie przychylności na Wykopie, Twitterze, na Twitchu, w materiałach komentary to paralela słupków poparcia politycznego. Influencerzy, podobnie jak politycy, muszą stale poszerzać grono zwolenników, aby utrzymać swoją pozycję i wpływy. Influencerzy często dołączają do różnych grup, agencji czy federacji freakfightowych. Motywacją są zwykle większe zasięgi, rozpoznawalność i oczywiście pieniądze. Gdy współpraca nie przynosi oczekiwanych rezultatów, nie wahają się zmienić swojej przynależności. Nawet twarze początkowo krytykujące przedsięwzięcie, później skuszeni zyskami zmieniają swoje poglądy.
Ale te freak fighty, no to jest <laughs> śmiechu warte. Jak ktoś tam mnie tam pytał, że ten by chciał ze mną walczyć. No kto by nie chciał z Adamkiem walczyć, bo jak, nawet jak przegra z Adamkiem, no to dalej ja, ja takiego poziomu się nie zniżam. No nie, nie, już o tym nawet nie, nie myślę i nie chcę mówić.
To nie, to odpada. To, to po tym programie będę, będę w takim razie żadną z tych opcji. E, walczyć nie będę, szkoda mi mojej twarzy. Już ci mówiłam, że tylko tyle mi zostało, więc nie.
W polityce obserwujemy podobne zjawisko. Politycy wchodzą w różne sojusze i układy, często wbrew osobistym sympatiom, kierując się potencjalnymi korzyściami. Zmieniają ugrupowania, gdy widzą, że aktualne nie przynosi odpowiednich słupków poparcia. Klasycznym przykładem jest przypadek Pawła Kukiza, który rozpoczął karierę jako antysystemowy buntownik, by później wejść w koalicję z partią rządzącą, co wielu obserwatorów uznało za odejście od pierwotnych ideałów.
Odmówiłem. Mogłem być w tej chwili bez problemu, taki Kosiniak-Kamysz mógłby być bez problemu posłem z Platformy, ja mógłbym być posłem z PiSu. Przyjęliby mnie z otwartymi rękami, ale ja bezwarunkowo tam kurwa nie pójdę. Nie ma takiej opcji, nie istnieje taka opcja, żebym sprzedał ideały.
Prawem i Sprawiedliwością nie wejdę w żadne absolutnie układy powyborcze.
Przysięgam, że nigdy was nie zdradzę.
Przez świat internetu przetoczył się interesujący mem. Wardęga ma teczki na każdego. Ta fraza, początkowo może zabawna, odsłania głębszy, bardziej niepokojący aspekt paranoicznej rzeczywistości influencerów. Sylwester Wardęga, znany z internetowych dram i śledztw w środowisku youtuberów, stał się symbolem osoby gromadzącej kompromitujące materiały na innych twórców. Ten internetowy symbol ma swój odpowiednik w świecie polityki. Tam funkcjonuje podobny mem, ale z Jarosławem Kaczyńskim w roli głównej. Pokój pełny teczek z tajnymi informacjami o politykach i osobach publicznych stał się częścią politycznego folkloru. Pomimo że tego nie widać, influencerzy mają swoich prawników, agentów czy osoby od doradzania wizerunkowego. Żyjemy w czasach, gdy jeden nieprzemyślany post czy kontrowersyjne nagranie może w mgnieniu oka zniszczyć reputację budowaną latami. Autentyczność treści zeszła na dalszy plan, gdy w grze są tak duże pieniądze i wpływy. Co ciekawe, ta sytuacja bardzo przypomina świat polityki. Partie polityczne i poszczególni politycy również otaczają się sztabem ekspertów, od spin doktorów po prawników, którzy kontrolują każdy aspekt ich publicznego wizerunku. Każde wystąpienie, każda wypowiedź jest analizowana pod kątem potencjalnych skutków prawnych i wizerunkowych.
W ostatnim czasie obserwujemy rosnącą liczbę dyskusji w internecie na temat pozwów i rozpraw sądowych, szczególnie w kontekście twórców internetowych. Ten trend może wydawać się nowy i szokujący dla wielu obserwatorów życia online. Jednak warto zauważyć, że w świecie polityki takie zjawiska są na porządku dziennym od wielu lat. Polityka od dawna jest areną, na której spory prawne i procesy sądowe są niemal codziennością. Politycy regularnie pozywają się nawzajem za zniesławienie, naruszenie dóbr osobistych czy rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji. Te działania prawne są często wykorzystywane jako narzędzie w walce politycznej, służąc do wywierania presji na przeciwnikach, kształtowania opinii publicznej czy zdobywania medialnej uwagi. Polski internet stał się bardziej polityczny niż kiedykolwiek wcześniej. Sprawa ze Sławomirem Bielskim skończyła się pozytywnie dla kanału. Jeśli kogoś ciekawi, ile kosztuje taki zwrot kosztów rozprawy w przypadku, gdy pozywasz i przegrywasz, to kwota w tym przypadku wyniosła cztery tysiące trzysta trzydzieści siedem złotych. To jednak zaledwie wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o koszty polskiego internetu. Koniec końców nie wiemy, czego nie wiemy, bo takimi metodami nie tylko można łatwo uciszać, ale również przestraszyć potencjalne osoby, które mają coś wartościowego do powiedzenia, ale koliduje to z interesami wpływowych ludzi i korporacji. Ostatecznie zawsze warto walczyć o rzeczy, które są dla ciebie ważne i ci na nich zależy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.